Toprent Wypożyczalnia Samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej 5 w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy 722 012 002. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem 722 012 002.
W poniedziałek na cmentarzu w Końskich oraz przy obelisku w Młynku Nieświńskim odbyły się uroczystości upamiętniające 20 Polaków, którzy w naszym regionie zostali rozstrzelani przez Niemców dokładnie 22 kwietnia 1944 roku. Niemiecki okupant dokonał rozstrzelania 20 mężczyzn. Jedna egzekucja odbyła się w Młynku Nieświńskim, gdzie zabito 10 osób, a w Wólce koło Słupi Koneckiej kolejnych 10. Od kilku lat o pamięć tych osób dba radny Marek Kozerawski, organizując rocznicowe spotkania dla przedstawicieli różnych jednostek oraz rodzin tragicznie zmarłych.
Mordercami byli Niemcy, którzy zgodnie z ich prawem, powołując się na paragraf 1 i 2 o zwalczaniu napadów na obywateli niemieckich, wdrażających dzieło odbudowy Generalnej Guberii, tak brzmi dosłownie tłumaczony paragraf i kodeksu karnego wówczas obowiązującego, skazał 20 Polaków za zabicie jednego Niemca w Wólce koło Słupi Koneckiej oraz jednego Niemca w Młynku Nieświńskim przez partyzantów. Jakiś komentarz, po prostu obowiązywał kodeks wówczas, że jeżeli zginie Niemiec, to który tutaj wdrażał dzieło, jak jest napisane, odbudowy Generalnej Guberii, to musiało zginąć 10 Polaków. Takie było prawo egzekwowane w sposób taki rygorystyczny. Zamordowani 79 lat temu Polacy byli wówczas wcześniej osadzeni w niemieckim więzieniu w Końskich. Wyglądało to tak, że jeżeli był sygnał, że zginął Niemiec, pierwszych lepszych brano, osadzonych tam, wywożono i dokonywano egzekucji w sposób taki poniżający, dobijali jeszcze po salwie, dobijano pistoletem w głowę.
W tegorocznej uroczystości udział wzięli m.in. starosta konecki Grzegorz Piec, wicestarosta Wiesław Skowron, burmistrz Końskich Krzysztof Obratański oraz jego zastępcy Krzysztof Jasiński i Marcin Zieliński, wójt gminy Słupia Konecka Robert Wielgopolan, wiceburmistrz Przysuchy Andrzej Lenart, radni, sołtysi, przedstawiciele Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej oraz rodziny zmarłych. Po spotkaniu na cmentarzu odbyła się też krótka uroczystość przy obelisku w Młynku Nieświńskim, gdzie złożono kwiaty i znicze.